Mógł. Nie!
Siemano, w następnym... No właśnie, w następnym odcinku.
Tepnijcie szybko! Ej, tepnijcie mnie, bo spadłem, szybko.
Już nam Shadow odwala do niego.
Ej, szybko, bo stracę diamentowy kilof.
To twoja strata, nie? Bo ciebie już wyrzuciło. Z gry.
Ale patrz, pisz TP, Shadow 797 i Dudę, ten Rydzyk 666 i szybko naciśnij Enter, to mnie przeteleportuje. Pisałeś?
No.
To szybko. I... Enter! Szybko! O, uratowałeś. Dzięki.
I git majowy, dobra. A teraz...
Dobra, ja idę.
Właśnie, start. Niech będzie...
Ej, cobblestone'a, ej.
Się wystraszyłem.
Ej, cobblestone'a. Masz cobblestone'a?
Ja tu na razie mi potrzebne to jest. Robię ważną rzecz.
Nie, to ja tej wyspy przecież nie odkrywałem, więc tam muszę iść. Jeju, ale faila bym zrobił. Epic faila. Bo shifta nie trzymam, jak robiłem dróżki.
O, zapomniałem.
A co, bramki robisz, znaczy ogrodzenie?
Bardzo... No.
Wiesz, skąd się szczaiłem?
A?
Po kilkukrotnym klikaniu myszki, żeby drewno rozdrobnić na deski, na jeszcze patyki.
<laughs>
O, kilo się skończył.
3, 4, 5.
<clears throat> A gdzie będzie nasza chałupa?
Gdzieś tam gdzieś już się tam wciśnie.
<laughs> Uba. Mam na razie 3 kaktusy. Mam na razie 6 kaktusy. Mam na razie 9. O, widzę wioskę NPC, no mieliście rację.
A kiedy ja nie mam racji, to...
Co?
Ty mi powiedz, kiedy ja nie mam racji.
Zawsze.
A chcesz kika?
Nie.
<laughs>
Wtedy, bo będziesz pan niemiły. I będzie unsub.
Będę przyjemniaczek. Dobra, o więc.
Dobra, łopatą ten piasek zgarniam, bo tu...
Żeby się nie wydawało.
Co, mamo? Co historia?
To
No mamo, już 3 razy przeczytałem, jak mówiłem, jak chciałaś. Nie!
No nic nie ma! Jak my tam same notatki piszemy i to nie trzeba! To z książki!
<laughs> Ale jajca będą na filmie. <laughs>
Ej, <laughs> znowu wpisz TP, ten, ziom, znowu wpisz TP.
O kurde, ty, ale one nie wyskoczą, tak o tutaj.
Ej, wpisz, ziomy, wpiszcie TP, Shadow 797.
No. Dobra, szybciej, bo to.
Już?
No.
Szybko, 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 szybko. Mam nadzieję, że mnie nie wrobiłeś.
Dajesz czy nie?
No wchodzi. Już, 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 szybko. Uf, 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 uf. Ale mam szczęście. Mam 32 piasku, więc jest git i mam 9 kaktusów.
Ja... Piaszek.
Mam piaszek.
I kuktas. I kuktas.
Piaszek.
I kuktasy.
Idę zrobić ten. Zaraz zrobię generator tego. Śniegu.
Co?
No generator śniegu, nie wiesz jak się robi?
Chyba ty.
No patrz. Chodźcie, zrobimy zagrodę, nie? Z kobla. I ten. Patrzcie, ja wam pokażę jak trzeba zrobić. Ten. Z tego zrobię, z kobla zrobię. Te niedobre.
No.
Patrz, pokażę. I śnieg będę zbierał normalnie zaraz. A zobaczysz jakie to jest skuteczne.
Trzeba jakoś tu prowizorycznie, żeby nie... Tu.
Ale będziecie mieli ze mnie polew ludzie na filmiku, normalnie boki zrywać.
To.
Jak zwykle. To bez zmian.
0, 2, dobra.
Do mnie nikt nie rozumie.
Wystarczy tak o zrobić.
Ej, Rafał, ty dach chcesz zrobić?
Tu. Co?
<laughs> Tylko nie Rafał. <laughs> Tylko nie Rafał.
Co ty powiedziałeś?
Jaki dach?
Lol.
Nie, ja tu robię, bo one mogą tędy jakoś uciec na przykład. No nie wiem, możliwe. Niewykluczone. I wiesz, zawsze zabezpieczyć warto, nie? O ty, dobra. Teraz musi siano urosnąć. Jak najszybciej.
Jak siano musi urosnąć.
To może poszerzymy te mosty, nie? Jakoś zabezpieczymy, żeby one nie spadły.
No to nie marnujcie tak kobla, na przykład jak ten o typek, nie? Nie wiem, co ty odwalasz teraz.
Generator śniegu, wiesz.
Na co mi... No, bez komentarzy.
Zaraz zobaczysz, jakie to jest skuteczne. Się zdziwisz.
No na pewno.
Na pewno trafiłeś w same sedno, dobra. No Dudek, patrzę, poprawiłeś.
O, trudno, nie wszystko jedno.
Poprawiłeś, patrzę po mnie.
Patrzcie, kogo tu mamy. O, i śnieg robi. Widzicie?
Ale tak coś zrobić, Rafał, patrz.
I generator gotowy. Siema.
Rafał, chodź tu.
Nie, nie zabiję go tylko.
Rafał.
Patrz, widzisz, śnieg robi. Widzisz, patrz, jak śnieg robi.
Skurczy.
Jak śnieg robi.
A masz jeszcze przynajmniej jedną dynię, bo trzeba zrobić i z tego farmę.
Mam jeszcze jedną dynię.
No to zrób sobie nasiona, nie? I trzeba będzie to...
4 nasiona mam.
No.
Wsadzę do tego.
A kto ma cobblestone'a?
No ja w skrzynce powinno chyba być. Ale nie ogradzaj! Dobra, zresztą jak chcesz.
No to o, patrz.
Dobra, jak chcesz, no.
Pa, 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 pa. I patrz, nie wyskoczy.
Widzicie, jaki ludzie.
Dobra, masz w skrzynce kobla, jak chcesz. Popatrzymy, jak se rośnie. Rośnij.
Lol, jak... Ale genialne.
Rośnij. Co ty chcesz?
<laughs> Jak to wygląda? Chodź tu, Rafał, chodź tu. Chodź. <laughs> O, co mu robi? F1.
Ale śniegu mam już <laughs> prawie kilka staków mam.
O ja wiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć staków mam śniegu.
O kurde, ty. Kozak. <laughs> Nie dość, że ma skina z jakimś tym, to kurde.
Jakimś
Aż mu ślinka z niego cieknie.
dżekiem, dzyndzelkiem. <laughs> Jeszcze bałwany nam
<laughs>
Weź lamy jakie.
tu molestuje.
Lamy z was.
Nie molestuj
Ja to wszystko robię, żeby zrobić domek ze śniegu, noby.
ze śniegu.
Ty kurde iglo budujesz, patrzę. To z tego co słyszę, to iglo.
No. Patrz, jak leci śnieg.
Weź ty tam nie gwałć tego bałwana.
<laughs> Ile śniegu.
Pa jak się podniecił, ty.
<clears throat>
No już łopata padła.
No, to aż łop... No kurde. To nieźle go tam trzepiesz.
LOL! <laughs> Ile mam śniegu?
Pa i będzie nam w nas rzucał, nie?
Nie, zrobię ten. Mam jeszcze raz, dwa.
No kurde. Jak ja nie lubię czekać na zboże, no. O nie, wiem.
A powiedz, kto go lubi.
Może będzie, może kurczak będzie.
Czekaj, teraz podliczamy, ile będzie ssaków śniegu od tego bałwanka.
Nie ma. Żaden kurczak się nie zespawnował, no. A miałem dwa jajka.
No, 32 śniegu mam, bloków śniegu.
I trzeba to zabezpieczyć jakoś przed mobami, tę wyspę.
48 bloków śniegu.
Stak śniegu.
Przed czym ty chcesz to zabezpieczyć?
Przed mobami na przykład te, żeby nas na przykład jak będą nas goniły.
Ej, zrobimy genialny dom ze śniegu.
Jak będą nas goniły, nie? To zrobić coś takiego jak płotki, nie?
Gdzie?
Żeby zamknąć potem za sobą, nie? Na przykład.
No patrz, takie coś.
No nie!
Ale nie, no, patrz, tutaj o, to ogrodzenie się zrobi na całą tą, nie? I takie płotki będą tutaj o, na wejściach do innych tych.
Wsadzam stak śniegu do tego. Do skrzyni.
Skurczybyk.
Zrobię 5 łopat, bo szybko padają.
A tak w ogóle to nie... Przerzuciliśmy się na jakiś czas na Peaceful.
Żeby się pobawić z bałwankiem.
Nie, żeby z mobami na razie się nie bawić, bo na razie nam nie są potrzebne. Chociażby się kości przydały.
Ja na razie się bawię w wykopanie śniegu, bo to jest genialna zabawa.
Ale to już... Ty już ja nie powiem, co ty tam robisz, ty.
No mówię, generator śniegu umiem robić po prostu, a wy nie.
Więc... Kupa, nie generator.
No patrz, to jest genialny generator, bo on stoi i od razu śnieg robi. A ja sobie tylko podchodzę i śnieżki zabieram.
Tylko ta kupa trochę biała jest taka, nie? Chyba.
No a jaki ma być śnieg czarny?
Ty... On się, ten bałwan tak aż się zestrał ze śmiechu, jak tego.
<laughs> Się zesra.
Ty. Patrz!
<laughs>
Ty! Normalnie on tak tego trzepie, tego bałwana, że on aż się czerwony ten bałwan robi, jak burak.
Kurczę byk, uratuję go.
<laughs> Jak go.
Czemu ty pod nim kopiesz, a nie dookoła?
I bo jak pod nim kopię, to patrz, co się dzieje. Patrz. Tak kopię pod nim, nie? To patrz, się od razu odradza śnieg.
To mu śmietanka leci.
<laughs>
Wiesz, to tak lubi. No nie wyrobię, ty. Potrzebny mi, no kurde, no.
Ej, ludzie, ludzie, patrzcie. Chodź tu, Rafał. Gdzie jest szkielety?
Już przestał się z nami bawić.
Dobra, mam prawie drugi stak śniegu.
Przestał się... Zobacz, czy jest jajko. Skóry.
Ale mam śniegu dużo. Okej. Jak ponownie idę kopać śnieg pod bałwanem, bo...
A jest coś ze śniegiem związane, jakaś misja? Bo nie wiem.
Nie wiem, sprawdzam. O nie.
Jest, mamy kurczaka.
<laughs> Ja myślałem, że jest misja. Lol. Tak. Jest! Czekaj.
Co?
Handel z wieśniaka. Znajdź sekret. Pokonaj Ender Dragon.
Handel z wieśniaka.
Aktywuj portal trudniejszy niż się wydaje. Znajdź ukrytą twierdzę wskazówkę w ten sposób, jak w normalnych światach. Make tabeli, zachwyt i zaczarować miecz na poziomie 10 lub lepszy. Brew jakiejś mikstury odporności ogniowej i śmiać się pożar w jego twarzy. Znajdź sposób na tarło szlamów <laughs> i zebrać jeden stos slime balls. Dobra, nie chcę mi się tego tu czytać, bo to jest dziwne. A ten bałwan za mną biega.
<laughs> Dudek, kura.
Ale ten śnieg się szybko kopie.
Ja zauważyłem nową wyspę.
Słyszałeś? Śnieg się z nim kopie. <laughs>
Się szybko kopie, geniuszu.
No o, jeszcze nawet szybko się kopie z nim.
<laughs> Weź, dobra, lepiej nic nie mów. No, czego bałwanie do mnie biegniesz, ty zaraz cię pobiję.
No bo się napalił na ciebie.
Tak chciałabyś. No nie, no kilofy padają, no.
Na pal.
Ostatni kilof. Ale widzicie, że mój generator jest skuteczny śniegu?
To jest twoja prywatna generacja śmietany.
<laughs> Boże.
Milka. Jeszcze nazwij, weź w tabliczkę postaw Milka.
No będę wam sprzedawał za 2 grosze na Allegro.
Milka. Krowa łączy ludzi smakiem swojego biało-fioletowego tyłka.
Weź się lecz, człowieku.
Człowieku?
Człeku, no.
A chcesz bana?
Jaka kura!
Kto kupa?
Lol, zaraz będę miał 3 staki śniegu.
O,
Czyli bloki.
A co ty, Dudek, tam, co ty zrobiłeś, Dudek?
kuro. Próbuję ją złapać, tak wiesz, żeby ona nie mogła się wydostać.
To i tak nie ma sensu. Zaraz ja będę miał jesionko. Jesionko.
Dobra, mam 3 staki śniegu, generator jest skuteczny.
<laughs> Sianko. Trzeba będzie powoli kończyć ten odcinek, bo to już kurde zaraz będzie koniec, nie?
Yo!
15 minut to jak na razie dłużej nie mogę.
Nie! Dlaczego? Dobra, to ja na szybko zrobię tabliczkę z napisem Milka.
Padnij, nażreć się śmietany, prosto z mojego skina.
Kura idzie.
Kura.
Kura idzie w naszą stronę.
O, żeś zawalił teraz. Jak ona tu... Ale żeś to zwalił.
Co?
Ej, idź ty. Ale co, ona po schodkach idzie?
O, dobra. Postawiłem tabliczkę sobie, zobacz.
Padło.
Bo moim zdaniem powinniśmy najpierw zebrać tego kurde siano.
Brawo!
Milka by Shadow. Pasi, zobacz sobie w skrzyni, ile śniegu jest.
To że siostro go tam rżnął, tego bałwana.
Po co brukowa płyta? Ale ty jesteś genialny.
Była potrzebna.
Projekt normalnie Minecraft. A, tutaj jest kurczaczek. Jaki słodziak.
Nie molestuj mi kurczaka teraz. Podam cię do sądu.
Jaki słodziak.
No nie wierzę, jeszcze się nic nie jeszcze nie urosło, no.
<laughs>
To mnie zaczyna denerwować. Dobra, ty. To kończymy ten odcinek.
O, kurczak.
Do zobaczenia w następnym.
Nie.
Nara.